Rozdział dwudziesty czwarty. Powietrze było wilgotne, przejmujące. Nad górami wisiało niebo, niby sina poszarpana opończa. Strzępy mgieł czepiały się smerków, oblepiały je szarą przędzą. Poprad parował jak misa z gorącą wodą. W powietrzu czuć było śnieg. Od zachodu szedł chłodny powiew, który ścinał wodę w rozlewiskach i kałużach. Antoś spojrzał na niebo. Pomyślał, że po południu spadnie śnieg. Myśl ta nie ucieszyła go dzisiaj. Było mu to zupełnie obojętne, czy śnieg spadnie, czy też nadal będzie odwilż i chlapa. Ojciec zamknął narty w komórce i powiedział, że mu ich nie da, dopóki nie poprawi dwój z arytmetyki. Zresztą Antoś wcale nie miał ochoty jeździć na nartach. Nie cieszyły go zupełnie. Do szkoły też mu się iść nie chciało. Lękał się spotkania z kolegami. Wczoraj skończyły się zawody w Rytrze. Dzisiaj wszyscy już będą na lekcjach. Nie chciał słuchać rozmów o zawodach. Z przydrożnych olszyn wzbiło się nad potok stado sikorek. Oczy Antosia bezwiednie pobiegły za nimi. Zdawało mu się, że w powietrzu trzepocze barwny tuman mgły. Naraz z olszyn wysunął się Fredek Habura, a za nim Grymek. Fredek miał rozognione oczy jak myśliwy, który tropi zwierzynę. W ręku trzymał procę. Nie udało się, psia, skinął na Grymka. Spudłowałem. Hej, hej, zawołał Antoś. Wy znowu? A co wam zrobiły sikory? Fredek stanął jak wryty. Potem uśmiechnął się kwaśno. Ty zawsze to samo. Antoś zacietrzewił się. Bo nie wolno strzelać do ptaków. Nie udawaj lalusia. Fredek przeskoczył potok, wspiął się na skarpę i stanął przed Antosiem. To tylko tak, dla sportu. Rzucił, jakby chciał się usprawiedliwić. Ty do budy, co? Antoś przytaknął głową. Potem dodał twardo. Ja ci mówię, Fredek, że to się źle skończy. Do ptaków nie wolno strzelać. Po co to robisz? Daj spokój, nie wygłupiaj się. Zresztą chciałem wypróbować procę. Złe widełki. Pokazał wielką procę, podsuwając ją pod nos Antosiowi. Nic mnie to nie obchodzi. Antoś odtrącił procę ręką. Fredek skrzywił się. Ty się nie siep, Antoś. Widzisz, że dzisiaj jest nas dwóch i dalibyśmy ci porządną wcirę. Ale, dorzucił, co robić? Lubię cię, boś morowy chłopak. Tylko trochę dziwny. Co tak na mnie patrzysz, jakby ci się chciało płakać? Do budy idziesz, a po co? Naraz wzrok jego padł na fiński nóż, którego żółta pochwa wystawała spod wiatrówki Antosia. Co to? Nie widzisz, że fiński nóż? Pokaż. Nie ma na pokaz. Antoś obciągnął wiatrówkę i przykrył pochwę noża.
Zaczerwienił się przy tym, bo przypomniał sobie, że już dawno powinien był go oddać. Przecież wyraźnie powiedział Zbyszkowi, że gwiżdże na jego nóż. Tak wtedy mówił, ale trudno było rozstać się z ulubioną finką. Odwlekał tę chwilę. W pierwszym przypływie goryczy chciał Zbyszkowi oddać nóż natychmiast. Niestety nie zabrał go wtedy ze sobą. Postanowił przynieść go następnego dnia, ale zapomniał. Właściwie był zadowolony z tego, bo jeszcze przez cały dzień mógł się nacieszyć jego widokiem. Potem Zbyszek pojechał na zawody do Rytra. Dzisiaj Antoś wyszedł z domu ze stanowczą decyzją, że odda wreszcie nóż Zbyszkowi. Szli we trójkę w kierunku mostu na Muszynce. Grymek zobaczył w zaroślach chmarę wróbli. Przydrożne krzaki pełne były radosnego świergotu i trzepotania. Odruchowo wyrwał procę z kieszeni. Fredek złapał go za ramię. Daj spokój. Przecież widzisz. Wskazał oczami Antosia. Nawet wróble was korcą, zauważył Antoś. To tylko tak, dla sportu, zachichotał Fredek. Zresztą tyle wróbli na świecie. A niech sobie żyją. Tak mówisz jak dziewczyna. W ogóle, w ogóle to z ciebie mięczak, bracie. Cackasz się ze wszystkimi. Ja to bym temu Zabielskiemu zęby powybijał. Wrócili już. Wczoraj przyjechali warszawskim pociągiem. Widziałem, jak Zbyszek wracał do domu. No, a ty? Antosia uraziła ta uwaga. Chciał coś powiedzieć, ale nie mógł znaleźć słów. Wyręczył go Grymek. He, zaśmiał się. Bawią się jak dzieci. W harcerzy się bawią. Powinieneś się cieszyć, żeś już się od nich odczepił. Trącił Antosia łokciem. A ciebie co to obchodzi? Warknął naburmuszony Antoś. A nic, tak sobie mówię. Ja to bym się tak nie przejmował. A ty chodzisz, jakby ci ciocia umarła. Głupiś. Cicho siedź, ja się ciebie nie pytam. Zamknijcie dzioby, zawołał Fredek. No i w ogóle do bani z wami. Co mnie to obchodzi, że Zbyszek pojechał, a ty zostałeś? Chcesz, to się martw, to twoja sprawa. Ja to bym się nie martwił. A nie wiesz, jak oni tam wypadli? Zagadnął nagle Antoś. Fredek wzruszył ramionami. Co mnie to? Zbyszek mówił, że zajęli drugie miejsce w ogólnej punktacji, ale ja mu nie wierzę. Pewno chciał się pochwalić, to taki lizus. Nie, zaprotestował słabo Antoś. Jeszcze go bronisz? Nie, tylko Zbyszek nigdy nie był lizusem. Ale świnią to jest. Antoś zagryzł wargi. Szedł w milczeniu. W głowie szumiało mu. Drugie miejsce w punktacji ogólnej. I to bez niego, bez najlepszego zawodnika. To niemożliwe.
Mówisz, że zajęli drugie miejsce? Zapytał głośno. Zapytaj się, to ci powiedzą. Fredek i Grymek przystanęli na moście. Idziesz do budy, co? Zapytał Fredek Antosia. No to cześć, my do cygańskiego kasyna. Wskazał ręką budę, która stała w zaroślach przy moście. Była to szopa sklecona z desek, kawałków dykty, blachy, sitowia i gliny, w której w lecie mieszkali cyganie. Obok leżała jeszcze sterta potłuczonych kamieni. Tutaj właśnie cyganie tłukli kamienie. Miejsce było dogodne, gdyż przed mostem muszynka rozlewała się szeroko, pozostawiając na skraju koryta kamieniste łożysko, zasypane głazami rozmaitej wielkości. Cygańskie kasyno? Zdziwił się Antoś. Ciemny jesteś jak sadza. Nie wiesz, że tu mamy nasze kasyno? Chcesz, to chodź z nami, zobaczysz. Antoś wahał się chwilę. No chodź, zagramy w oko, zaśmiał się Grymek, mrużąc żółtawe oczy. Nie, nie. Antoś wysunął przed siebie dłoń, jakby chciał się przed czymś obronić. Daj mu spokój, rzucił lekceważąco Fredek. On jeszcze nie dojrzał. Zielony, zielony jak trawa. Potem zwrócił się do Antosia. Idź, drużku, pobawić się w harcerzyka. Idź. Już tam na ciebie czekają, żeby ci wręczyć nagrodę. Zabielski czeka i druh Zuber pogłaska cię po głowie. No idź, na co się gapisz? Dureń, wycedził Antoś. Odwrócił się na pięcie i wszedł na most. Szedł wolno, z oczami wbitymi w ziemię. Czuł, jak krew pulsuje mu w skroniach. Zdawało mu się, że Fredek Habura idzie za nim, śmieje się cicho, szyderczo. Idź do szkółki, tam już czekają na ciebie. Przystanął, jakby nagle trafił na jakąś niewidzialną przeszkodę. Nie, nie może iść dzisiaj do szkoły. Jeśli to prawda, że drużyna zdobyła drugie miejsce, to nie ma tam czego szukać. Przecież przed wyjazdem głośno mówił do Maćka Smolarza, że bez niego nic nie potrafią zrobić, a tymczasem zdobyli drugie miejsce. I do tego Zbyszek na pewno wygrał bieg zjazdowy. Będą się z niego śmiali. Mistrz! Myślał, że bez niego rozleci się cała sportowa drużyna. Patrz, bracie, my i bez ciebie zdobyliśmy drugie miejsce. No, jak ci na podniebieniu? Jak, panie mistrzu? To jednak musiała być robota Zbyszka. Chciał go koniecznie odsunąć, żeby potem jeszcze bardziej triumfować. No tak, to jasne jak słońce. Fredek to chuligan i łobuz, ale ma rację. Taki gniew go schwycił, że gdyby teraz spotkał Zbyszka, to rzuciłby się na niego z pięściami i tłukłby bez opamiętania. Zawrócił. Przeszedł wolnym krokiem most i ześliznął się ze skarpy. Przystanął i nasłuchiwał. Z cygańskiej szopy dolatywał przytłumiony śmiech. Podszedł jeszcze bliżej. Coś go tam ciągnęło, jak gdyby szopa była wielkim magnesem, a on małym pyłkiem żelaza.
Słyszał już poszczególne wyrazy przenikające przez szczelinę w ścianach. Naraz wewnątrz ktoś zaklął, Antoś otrząsnął się z obrzydzeniem. Wdrapał się znowu na skarpę i stanął, nie wiedząc, co robić. Długo patrzał w mętną, brunatno-żółtą wodę muszynki. Niosła jeszcze namuł po roztopach i pieniła się brudną pianą. Co robić? A może jednak iść do szkoły? Pójdzie, niech się dzieje co chce. Niech się z niego śmieją. Zaciśnie zęby i nie powie ani słowa. Tak będzie najlepiej. Albo zwróci się do Zubera. On mu na pewno pomoże. Przecież to jednak przewodnik harcerstwa. Morowy chłop. Postąpił kilka kroków, ale znów się zatrzymał. Do Zubera nie pójdzie, bo by się tylko ośmieszył. Nie będzie się kajał. Zresztą niech wiedzą, że ma ambicje. Skrzywdzili go, zapomnieli o nim. On pierwszy do nich się nie zbliży. Byłby szczeniakiem, ostatnim smarkaczem, gdyby tak uczynił. Zawrócił. Z zardzewiałej rury, która imitowała komin, dymiło. Widocznie chłopcy rozpalili ognisko. Wytłumaczył sobie, że się przecież nic nie stanie, jeśli pójdzie na chwilę do szopy i zagrzeje się trochę. Na dworze takie przejmujące zimno. Wilgoć przenika przez ubranie i niby szpilkami kłuje zmarznięte ciało. Mgły opadają coraz niżej. Wiatr je przegania przez drzewa, targa na strzępy. Będzie śnieg. Zbiegł ze skarpy, ślizgając się po płatach zrudziałego śniegu. Gdy stanął przed drzwiami szopy, serce zabiło mu żywiej. Chuchnął, jakby chciał z siebie wydusić cały strach i niepewność. Ostrożnie uchylił piszczące przeraźliwie drzwi, przymrużył oczy. W szopie panowała ciemność, tylko na palenisku skakały małe, żółtawe płomyki. Przyszła koza do woza! Usłyszał z głębi szopy głos Fredka Habury, a potem o uszy obił mu się głośny śmiech kilku chłopców. Po chwili rozpoznał w ciemności Fredka, Grymka, Henka Sabułę z szóstej klasy i Franka Ziemieckiego. Siadaj, co się tak gapisz? Rzucił Grymek. To nie szkoła, to cygańskie kasyno. Tu nie musisz się usprawiedliwiać. Usiadł w milczeniu na klocu drzewa, który stał pod ścianą. Teraz już wszystko widział dokładnie. Wokół paki przewróconej dnem do góry siedziało czterech chłopców. Grali w karty. Na pace połyskiwały w bladych refleksach ognia kubki miedzianych i niklowych monet. Oczy chłopców płonęły niezdrowym blaskiem. Franek Ziemiecki trzymał w dłoni karty. Rozdawał. Trzej pozostali ćmili papierosy. Szopa była pełna dymu z paleniska i z papierosów. Trudno było oddychać. Dym gryzł oczy i wiercił w nosie.
Zapalisz? Mruknął Fredek, podając mu paczkę mew i nie patrząc na niego. Nie, odpowiedział cichutko, bojąc się własnego głosu. Frajer. Mewy! Daj mu spokój, to przecież harcerz. Zielony, zachichotał Grymek. Niech się chłopiec nauczy. Ciebie też zatykało, jak żeś pierwszy raz się sztachnął. Nie bądź taki ważny. Z tonu Fredka wyczuwało się, że postanowił objąć protektorat nad nowicjuszem. No, spróbuj! Nalegał, wciskając paczkę papierosów w dłoń Antosia. Nie gryzie, a potem w głowie taki przyjemny szmer, jakbyś łyknął kieliszek wódki. Antoś nie miał ochoty palić, ale wstydził się chłopców. Wziął więc papierosa i przytknął do rozżarzonej gałązki, którą podał mu Fredek. Pociągnął. W ustach poczuł gorzki, gryzący smak dymu. Splunął z niesmakiem. Co tak caskasz? Zaśmiał się Grymek. Sztachnij się głęboko, aż do pępka. Wtedy dopiero poczujesz. Antosiowi zdawało się, że ktoś odjął mu zdolność myślenia. Siedział jak zahipnotyzowany, posłuszny woli czterech gapiących się na niego, uśmiechniętych drwiąco chłopców. Zaciągnął się. Zdawało mu się, że zamiast powietrza wdycha ogień. Zakrztusił się. Dym poszedł do nosa i oczu. Chwycił go atak kaszlu. Pluł, kichał i płakał jednocześnie. Wnet jednak opanował się. Wytarł oczy chusteczką, wokół zahuczało od śmiechu. Nie przejmuj się, powiedział protekcjonalnie Fredek. Każdy z nas tak zaczynał. Dobre było, co? Zapytał Grymek. Dobre, wybełkotał Antoś, choć ze wstrętem patrzył na papierosa. A może byś tak zagrał? Oko, bracie. Tuś się wygrywa, tuś się przegrywa. Ziemiecki podniósł do góry talię kart i przejechał po niej palcem. No? Antoś zaczerwienił się. Kiedy nie mam pieniędzy. Jak nie masz forsy, to się patrz i ucz, zaśmiał się Grymek. Wrócili do gry. Na chwilę zapomnieli o Antosiu, tak jakby go w ogóle nie było w szopie. Za złotówkę, rzucił Heniek Sabuła, głosem tak pewnym, jakby od urodzenia nic innego nie robił, tylko grał w karty. Ziemiecki podał mu kartę. Jeszcze jedną, mruknął Heniek, nie wyjmując papierosa z ust. Dość. Ziemiecki położył swoje karty. Osiemnaście. Wystarczy. A ty? Siedemnaście. Przerżnąłeś. Płać. Przyszła kolej na Fredka. Okiem znawcy oszacował zawartość banku i przesuwając w wargach papieros, powiedział drżącym nieco głosem. Ja hop, cały bank.
Zapanowała cisza. Słychać było, jak woda ciurcze z dachu i na palenisku syczą dogasające gałęzie. Ma asa, szepnął Grymek. Ziemiecki drżącymi z podniecenia dłońmi rozdał karty. Potem odkrył swoje i zawołał głośno. Dziewiętnaście! Fredek cisnął karty na stół. Za mało jesteś dla mnie. Dwadzieścia! Zgarnął wszystkie pieniądze i trącił Antosia łokciem. Widzisz, jak się wygrywa? Może byś zagrał? <laughs> Niech stracę. Pożyczę ci. Kiedy ja... Chciał powiedzieć, że nie będzie miał z czego oddać, ale wstydził się. To głupstwo, mówił z lekceważeniem Fredek. Ile chcesz? Pięć? Dziesięć złotych? I nie czekając na odpowiedź, podsunął mu dziesięciozłotowy banknot. Zobaczysz, wygrasz. Tacy, co zaczynają, wygrywają zawsze. Słowa jego zaczęły się wnet sprawdzać. Antoś wygrał kilka razy. Grał ostrożnie, bojąc się, żeby pożyczona dziesięciozłotówka nie rozpłynęła się. Przeliczył oczami pieniądze. Miał około piętnastu złotych. Nie jest tak źle, pomyślał uradowany i powoli pochłonięty grą zapomniał o tremie, jaką miał z początku. W następnej turze dostał asa. Pokaż, szepnął Fredek. As, psia. Wal na całego, na bank. Ile w banku? Zapytał Antoś nie swoim głosem i poczuł, że wszystka krew ucieka mu z głowy. Dwadzieścia, wycedził Grymek, który w tej chwili trzymał bank. Wal! Syknął mu do ucha Fredek. Bank! Wybełkotał zdławionym głosem. Czuł pulsującą w skroniach krew. Gdy podnosił drugą kartę, drżały mu ręce. Walet. Razem trzynaście. Jeszcze jedną, szepnął Fredek. Jeszcze jedną, powtórzył Antoś. Grymek rzucił mu kartę. Była lepka i nie chciała oderwać się od paki. Podważył ją paznokciami, zajrzał i zbladł. Dostał dziesiątkę. Cii, syknął Fredek. No, kupuj, zwrócił się do Grymka. Ten z nonszalancją odsłonił swoje karty, dobrał jeszcze jedną. Piętnaście. Wystarczy. A ty? Przewaliłeś, szepnął z rezygnacją Fredek. Antoś zacisnął zęby. Czuł, że wargi mu drżą. Na bladą twarz napłynęła łuna rumieńca. Zrobiło mu się gorąco, uszy go piekły. Grymek przeliczył pieniądze w banku. Dwadzieścia jeden siedemdziesiąt, rzucił z nonszalancją i przeniósł oczy na Antosia. Mam tylko piętnaście, ale... Głos uwiązł mu w gardle. Na czoło wystąpiły drobniutkie kropelki potu. To po co się szarpiesz? Cedził Grymek bezlitośnie. To gra, a nie zabawa w harcerzy. Później ci oddam. Mądryś, nie ma frajerów. Dawaj coś na zastaw.
Nic nie mam. Sięgnął machinalnie do kieszeni i wnet opuścił rękę. Później powtórzył załamującym się głosem. Oczy Grymka błysnęły. Patrzał na fiński nóż, który teraz niemal cały wystawał spod wiatrówki. Wyciągnął łapczywie rękę. A nóż? Antoś chwycił nóż i odsunął się gwałtownym ruchem. Nie dam! Krzyknął niemal. Grymek wykrzywił wąskie usta. Honorowy! Rzucił mu prosto w twarz. Noża nie dam! Nie dam! Szeptał Antoś. To zdejmuj portki! Zaśmiał się Henek Sabuła. Tu nie ma żartów. Grałeś o cały bank, trzeba było odliczyć forsę, a nie szarpać się. Zdejmuj portki! Chłopcy zachichotali. Fredek pochylił się ku Antosiowi. Daj mu nóż. Przecież ci odda, jak mu oddasz forsę. Nie bój się. Tak to z takimi grać, <laughs> zielony. Ziemiecki spojrzał na Antosia z taką pogardą, że Antoś poczuł ciarki na plecach. Wolnym ruchem sięgnął do noża i jął go odpinać. Jutro przyniosę ci sześć złotych siedemdziesiąt, ale... Grymek wyrwał mu nóż z ręki. Taki nóż, droczył się z Antosiem. Nie wart nawet dwóch złotych, ale ja mam dobre serce. Masz jeszcze pięć złotych i nóż mój. Rzucił mu wymięty banknot na kolana. Nie chcę. Antoś położył pięciozłotówkę na pace. Nie chcę. A za co będziesz grał, zielony? Zagraj, może się odegrasz. Nie chcę, powtórzył już twardo Antoś. Zresztą nóż nie jest mój. A czyj? To ciebie nic nie obchodzi. Jutro ci oddam pieniądze. Zagraj, frajerze. Odegrasz się i oddasz forsę na miejscu, szepnął mu do ucha Fredek. Antoś wahał się. A może jeszcze raz spróbować szczęścia? Skąd weźmie do jutra sześć złotych? A może teraz wygra? Nie certul się, weź! Fredek podsunął mu pięciozłotówkę. Antoś nieśmiało wysunął rękę, jakby sięgał po coś bardzo brudnego. Potem gwałtownym ruchem przysunął banknot do siebie. No właśnie, ferajna, gramy dalej! Zawołał wesoło Grymek. Tuś się wygrywa, tuś się przegrywa. No jazda, kto teraz trzyma bank? Gra potoczyła się dalej. Antoś przegrał jeszcze pięć złotych.